Cześć, tutaj joker16835 i to jest mój sposób na 30 widzów. Dzisiaj gramy Ace of Spades. Jestem na mapce, nie wiem, jak się nazywa, już nie pamiętam. Dobra, więc gramy. Czekajcie chwilę. Idziemy. Dobra. O, widzę, że tunel rozwalony. Widzę, że tunel bardzo rozwalony. Czekajcie. Teraz mi powinno lepiej słuchać. Widzicie? Tunel bardzo rozwalony. Czekajcie, o już. What the? Sorry, że takie lagi. Jest cofamy. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Zbugowałem się w klocku. Gdzie jesteśmy? Dobra, to jest. 108. Teraz mam 12 FPS-ów. Naprawdę 30 widzów. Nie wiem, czy mówiłem, ale ten odcinek jest dla 30 widzów. Z okazji. Co?
Tysiące ludzi noszą te buty i czują się oszukane przez iCarly. To my powiedziałyśmy, że są ekstra. Jest niedobrze. Co się stało z twoim rowerem?
Przypiąłem go przy krawężniku na kilka minut, ale nadjechał wóz czyszczący I wessał go do środka.
To może zacznij znów jeździć autobusem.
Nie ma mowy. Będę się przemieszczał po całym
Będziesz chodził na piechotę?
Nie. Jeździł na
Lot. Jakiś długi lot. No spoko.
Co zrobimy z tymi śmieciobutami?
Musimy coś zrobić, bo iCarly straci wszystkich widzów.
Kubeczki jagodowe?
Co?
Kubeczki. Babeczki. Jesteśmy zbyt smutni, by jeść. A może tak. Pogadamy z tymi z Daki i powiemy im, jakie wady mają te buty. I może oni je naprawią.
Tak będzie mądrze.
A? A, sorry, zagadałam się z babką.
Nie przeładowujemy. Kurde. Jednym hitem. Się znowu w klocku zbugowałem. Dobra, widzę jakimiś oczami od kogoś innego. Idziemy, idziemy, idziemy. Jezu, gdzie idę? Nie wiem gdzie jest. Ja przed ciebie. Ja wszedłem na górkę.
Nic dobrego. Musimy porozmawiać o tych butach.
Są z nimi same problemy.
Problemy? Jakie?
Przede wszystkim okropnie piszczą.
Dobra.
A Wi-Fi rozwaliło mi komputer.
To by iCarly, gdy weszła w kałużę.
A potem same się rozpadły.
Tą stroną.
A kiedy je wyrzuciłam do kosza, wybuchły.
Jest, chyba, no jest.
Wiecie, nowe buty zawsze trzeba rozchronić.
Nie znalazłem.
Z każdym jest mały problem.
Mały?
To jaki byłby wielki problem?
Gdyby orzełek w środku nocy i zjadły pańskie dzieci?
No.
Nie mam dzieci.
Ej, albo naprawicie te buty, żeby działały jak trzeba, albo nie wspomnimy już o nich w iCarly.
No.
Słuchajcie, podpisaliście umowę z butami Daka i wzięliście od nas pieniądze. Więc albo będziecie mówili o tych butach w iCarly, albo będziecie mieli kłopoty.
Nie boimy się was.
Ta, a ja mam wujka adwokata. Się nauczę siedzieć.
Jest jeszcze jedno. Przyjdźcie głupki do mojego domu, to włożę swoje nowe buty i poskaczę wam trochę po gębach.
To jest straszne. No wiem. Połowa widzów nas nienawidzi i jesteśmy babeczki.
Jaki headshot.
Słuchajcie, dziś w iCarly są do kitu.
Widzieliście to, jaki headshot.
Nie, dzięki. Nie chcę, żeby odarli mnie z majątku.
Nie, chyba z tego będzie seria. No będzie. To mi tak zdaje.
Co się stało?
Nie się.
W śmietniku. Mam dość. Od teraz Spencer chodzi.
Czy Spencer sobie wyobraża?
Dobra, się nie change.
3 dni, dzięki.
O, kampa.
Pomożesz nam się wylizać z
Niszczę na kampę.
Może nie przeczytacie, ale przez te 72 godziny prawa nauczyłem się jednego.
Zabił go.
Że każdy dobry kontrakt ma
Ale nam pomożesz.
No ale teraz dobra. Wszedłem 15 kilometrów i jestem zmęczony.
O, zmiana mapki, przepraszam. Ale... Sorki, zmiana mapki. Niebiescy.
Za 5, 4, 2.
Green jest znowu.
Dobra, to jest I zanim zrobimy dziś coś innego, niesamowitych tech mówiłyśmy tydzień temu.
Dobra, idziemy. Batista Deadman. Popamiętam to.
Podamy wam wszystkie powody, dla których te buty są wyjątkowe.
Fuck,
Ej, Carly, co tam? Masz gorące i spocone stopy? Tylko zawsze. To żaden problem z tymi tech butami. No oczywiście, bo wystarczy je odrobinę zmoczyć. Na przykład gdy leje, a potem tylko wstawiacie palce.
Dawajcie, idziemy na hardcora, chłopaki. Teraz mam 11 FPS-ów. Jak ktoś nie widział.
Nasz techniczny Freddy pokaże inne zalety tych butów.
Dobra, źle zrobiłem, będę na żywioł. Na żywca.
Muzyką, celnymi zdjęciami
Nie działa?
Dobra, sorki. Musiałem okienka w pokoju. Dobra, idziemy dalej.
Zimowe dni. Każdy but ma wbudowany ogrzewacz palców. A kiedy podkręcisz go na maksa, o tak, i walniesz butem o stół, w magiczny sposób but się zapali.
Jak widać, są niektórzy początkujący.
Nie zmarzną. Nie tylko to. Buty są idealne do pieczenia kiełbasek! Więc biegnijcie do sklepu i kupcie sobie parę butów, bo te buty to gorąca nowość.
Może są moi. Dobra, rzuciłem granata i nic nie zabili. No headshot. Dobra, jakiś mądziel coś tam mnie zabił. Dobra, idziemy. Na tej mapce grałem 5 razy, 3 razy. Nie pamiętam już. To jest moja druga mapka, na której grałem.
No, skąd go masz?
Na początku.
Moim klientom pogwałcili podpisaną umowę. W waszej umowie jest napisane, że twórcy iCarly mają komentować wasze obuwie seksbuty pozytywnego nie robią.
A, sorki.
Nieprawda. Obejrzałem kwestionowany program i są w nim same pozytywne opinie o seksbutach. Dowód A.
A potem tylko wystawiacie palce do przodu, by je schłodzić.